Wróg padł. Spike leży na A.
Left side solo.
Jestem kurwa, komputerowym geniuszem, rozumiesz to?
Nice guys.
I w najważniejszej rundzie w meczu! W najważniejszej rundzie w meczu on się odpala, rozumiesz? Ja pierdolę, jakie wahadło! A, i to jestem tu, jestem tu, gdzie byłem tam wcześniej. Kurwa, no to wiele wyjaśnia. Wróciłem w to samo miejsce. I co, kurwa, hejterzy, gdzie jesteście? Jestem na kamieniu! Jebać! I co? Drugi kamień! Ja pierdolę, nogę do góry podnoszę, rozumiesz? A! Nie! Przecież się złapał! Aj! Aj! Dotknął koła! Pierwszy raz! Widzieliście? Nie! Nie! Bo się nie mogę. Mo Skok wiary? Kurwo! Siemanko, jeśli chcecie zgarnąć fajnego skina do C S dwa, to warto spróbować zrobić to na G G Drop. Do wyboru macie naprawdę dużo skrzyń, także myślę, że każdy znajdzie jakąś swoją szczęśliwą skrzynkę. Ze skinów, które wam wypadną, zawsze możecie spróbować zrobić jakiś fajny kontrakt. A jeśli lubicie rywalizację z innymi zawodnikami, to zawsze możecie utworzyć bitwę na dwóch, trzech lub czterech graczy. No i zobaczymy. Żeby zachęcić was do wygrywania, G G Drop oferuje też coś, co nazywa się baraban. Jeśli tutaj klikniecie, otwiera się koło bonusów, podajecie kod, który znajdziecie pod tym filmem. No i może jeśli dopiszę wam szczęście, to traficie jakiegoś fajnego skina lub skrzynkę. I na koniec, pamiętajcie, że z kodem bonusowym SAJU macie dodatkowe jedenaście procent do wpłaty. Życzę wam powodzenia. Wypierdalaj. Ale go movementem zrobiłem, co? Kur... Co to jest? O. Oj chuj. Movementem, kurwa. Bota, bota. Wybuchem mnie pokonał. Teraz trzeba mieć dobry timing.
No kurwa.
Mam twój trop.
Biorę to.
Mój ult jest gotowy.
I... I...
Rozpętam ogień!
I kurwa netka!
Został jeden gracz.
One T P. Bum, bum, bum. Bum, bum. Ale se dęsi. Ale ma, ale ma luz. No żeby nie wyskoczyły.
Sandra za tobą.
Żeby nie wyskoczyły przypadkiem. A, myślałem, że to będzie, będę zjeżdżał. No ochujeje, nie. Myślałem, że dwa są potrzebne. Kurwa, oblałem się. To nie widać, nie? W tym. Jaka melon... A! Sonic, czy teraz mogę użyć dużej apteczki? Czy to nie będzie, to nie jest dobry moment? Możesz mi podpowiedzieć? Czy według ciebie teraz mała apteczka, czy duża? Może mogę użyć dużej apteczki? O. Spokojnie, zawsze jest plan B. Zrobić jakiś takiej w miarę bachora i mówić potem, że musi z tobą być dla dziecka. Na starcie tylko jej dolejesz trochę koniaku do czegoś, by wziąć jej mleko na testy, to będziesz mógł szantażować, by nie odchodziła, bo pozwiesz, że piła w czasie ciąży. A jak się nie usłucha, to niech spierdala i cyka alimenty. Ja pierdolę morderstwo. Z jednej strony genialne, nie? No ale z drugiej strony, no trochę jednak patologia. Witam panie Pawle, siema czat, czy ktoś wie jak anululować suba, bo już czwarty miesiąc mi pieniądze z konta zajebało. Yy... Nie, ja nie, ja nie wiem.
Zapolować.
Dobra, ja flashuję za B S dwa razy.
Sprawdzała chyba kible, mi się wydaje.
O kurwa, źle. Źle, kurwa! Nie trafiłem.
Same mamy zdani. Nie wiem, nic nie widziałam.
Ale jestem dzbanem, zesranym, zajebanym. Kible jeden.
Palak.
Kurwa, jak się zlękłem, ty.
Głęboki.
Kurwa, mnie wystraszyłeś!
Ja pierdolę, Andrzej.
Wziąłbyś się za jakąś robotę.
Sandra, to ty? No tak wygląda normalny pojedynek, nie? W sensie.
Ile ma H P?
Tak wygląda, właśnie tak wygląda C S, a nie to, co się dzieje tu przed chwilą. No kurwa, nie blokuj mnie!
What the fuck are you doing, man? Espero que no volváis a jugar una puta ranked más, pedazo de trozos de mierda, hijos de la grandísima puta. Madre mía, vaya pedazo de
Zamknij pizdę tam! Batonie. No i, i się resetujemy. I się resetujemy. I kawka, i spokój, i się resetujemy. Głupiec bany z czatu. Nie wiecie, że jak ja oskalpuję procesor, to nie ma chuja we wsi, a wy, głupie kurwy, nie macie pojęcia, co to jest. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, że jestem potężnym hakerem i jakbym chciał, to mogę wam zniszczyć wasze nędzne kurwa życia, zwłaszcza twoje Tybor psie. Chtfu.
A ten znasz? Co powiedział ślepy koń przed wkroczeniem na tor wyścigowy? Nie widzę przeszkód. <laughs> Nie traćmy tej...
Ale się pociągnęłam, ja pierdolę.
Ale oni sobie jadą.
O.
Pociągnęłaś mu.
Jakby moją byłą słyszał.
Dobra.
Oj, przepraszam.
Najpierw mówię, a potem...
Nie mogę się powstrzymać, no. To, to, ale, ale wiesz, no wystawiłeś do pustej, nie? Wiesz co chodzi. Trzeba było tylko dostawić nogę i... Trzeba było tylko dostawić nogę i zajebać brameczkę.
Chyba biegnie Izak i drugi za
Został jeden gracz.
Długo.
Został jeden wróg. Trójka załatwiona. Mam gotowego...
Do przodu podejdź!
To nie ja! Kurwa.
Kurwa, nie pij więcej.
No mówisz do przodu podejdź! No to mówię, kurwa, leży tam.
No bo się paliłeś.
Nie mam żadnych wątpliwości. Jesteś
Tylko nie dawaj wszystkich strzałek w jednej chwili.
Ale kurwa, ty mnie nie mów, jak ja mam strzałki dawać człowieku. Ja dawałem strzałki, to ty jeszcze w pieluch robiłeś.
No właśnie jak ten, jak, jak byłem na, na takim live'ie aferkowym raz.
Mhm.
I wtedy Sylwek mi mówił, że... Powiedział do mnie Sylwek, chodź Izak, wróć do Goat, już nie będzie upodlania kobiet. To powiedziałem, że jak nie będzie upodlania kobiet, to nie idę.
Nice. Ej! Ej! Ej!
Saju is getting knifed? Saju kosę dostał.
Nalajcie to wszystko było. Ty mi to nie, podjeżdża, nie podjeżdża?
Co ty robisz?
Kurwa, pomyliłem się. Podjechał elbow!
Noż, ty jesteś nie no, niepoważny.